Dzień dobry, kochanieńcy. Blasphemous przed nami. No i gdzie ja mam iść? Mogę pójść tu, mogę pójść tu. Aha, najpierw muszę pójść tu rzeczywiście. Tylko powinienem pójść w tę stronę, bo ja tutaj... Nie, tu powinienem pójść, o, też. Dobra, pójdziemy sobie od tamtej strony, od tej. Dlaczego? Bo tak. No, właź, właź. Dobrze, idę dobrze. Co mnie tu czeka niesamowitego? A, to był boss. Przejdę tędy? Przejdę. Musimy zgłębić wszystkie tajniki tego zamku. Dobra, jestem tu teraz. Mogę pójść tu, zobaczyć, czy coś się zmieniło, bo tutaj pamiętam, była taka plansza, że nie wiadomo, co się dzieje, nie? No nie, to chyba tylko do robienia, kurwa, sobie selfiaków, bo naprawdę nie wiem, co tu mogłoby się stać. Let's go this way. Dobra, załatwię go, żeby mi krwi nie napsuł. Dobra. Aha, tu nie mogę pójść, bo tu jest jakaś winda, ale ja tę windę pewnie odblokuję sobie, jak tam pójdę. A, tu musimy prosto pójść. No tak, ten cios jest najmocniejszy, nie? Ostatni. Dobra, zerknijmy, bo tu odblokowaliśmy coś. Nie, nie odblokowaliśmy, ja po prostu polazłem. O właśnie. I teraz nie pamiętam. Tam chyba nie da się wyżej po prostu pójść, nie? No tak, to jest coś, co nie działa. I to będzie działało dopiero, jak to uruchomię. <laughs> I granie ze śmiercią, moi drodzy. Me gusta. No dobra, to idziemy teraz tu na górę i teraz będzie to odblokowane pewnie. A poczekajcie, zanim tę maskę damy, pojedźmy na górę, bo to oznacza, że skoro damy maskę, to będzie to kolejna maska i będziemy mogli gdzieś jeszcze pojechać. Gdzie to nie wiem, ale zaraz się okaże. Sprawdźmy to wszystko.
A mnie wkurwiłeś. Dobra, zużyłem trzy T, kurwa, napoje na pary. I co, i tylko po to, żeby to odblokować tutaj, nie? Hmm. Co tu mogę zrobić? O, dwa weszły ciosy. A przy okazji oni też mnie uszkodzili. Strasznie dużo jest tu dróg, kurwa. To samo się nie, chciałem powiedzieć, że samo się uruchomiło. Ale gówno się nic nie uruchomiło. Muszę pojechać tam jeszcze na górę. No i tę maskę tego, kurwa, Oresta założyć, nie? Maskę Oresta Lenczyka, nie? No i dobra, uruchomiłem to. Tylko na chuj, kurwa. Teraz będę tu musiał zjeżdżać. A, ale czekajcie. Nie, tu już byłem. Tylko po prostu skrót uruchomiłem, który mi na chuj będzie potrzebny pewnie, nie? Hmm, chyba się musiało to wypoziomować. No dobra, no taki skrót. Kurwa, skąd ta piłka?
Fuck. No dobra. Trochę mi to zaszkodziło, ale okej. Wow. Wall of the Holy Prohibitions. W mroku, no dobra, może być. Ajajajajaj, to ci. No dobra, rozjebani. Tylko tyle? Byli tutaj jako takie zwykłe mopki? No luz, kurwa, proszę bardzo. Zapalam to gówno. Tu nie przejdę. Fuck, co ty robisz, stary? Jeszcze raz. I chuj, nie wiem, gdzie jesteśmy. Czekajcie, ja sobie zaznaczę tutaj, że tu doszliśmy i że można pójść to do góry. No dobra, dobra. Bo, bo ja nie chcę się pogubić, kurwa, tak totalnie. Nie mam tego, kurwa, klucza? Nie wierzę. Ty mam różnych kluczy, akurat tego nie mam. Hmm. To jakaś nowa część. Mhm. O. Kurwa. Ja pierdolę, zajebał mnie, kurwa! Jakiś cep pierdolony!
Dobra, tak to wygląda tutaj. No zjeżdżaj, zjeżdżaj, zjeżdżaj. O, mam jakiś klucz. Dobra. Co tu mamy? Empty bile vessel, cudownie. No jest tu labirynt trochę, ale damy radę. Nie mogliśmy tylko do jednych drzwi wejść, nie? To zamknij japę już. Dobra. Tędy przejdę, nie? I gdzie wyjdę tutaj? Kurwa! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Jezu! Dawno nic tak wkurwiającego nie było. W sensie nie miałem do czynienia z niczym tak wkurwiającym jak, jak oni.
Ajajaj, zapomniałem o tym gnoju. No dobra. Znowu jakieś te... You need. Mhm. No tędy nie przejdę. Tu też potrzebuję. To mi się udało. Fajnie, fajnie. No tak myślałem, że do tego dojdę. No dobra, mamy ten skryby, więc możemy też od początku w sumie wszystkie te zrobić. Wszystkie te, które były zamknięte dla mnie! Cyk. Co? Tylko to? No dobra, ale wiemy przynajmniej, co tu jest. Tu nic nie było?
No, to tak pierdoła tylko, nic specjalnego. No, wydaje mi się, że tu gdzieś było. Tu też, nie? Bez sensu. Wydawało mi... Hmm. Nie, nie, najwyraźniej nie po prostu. Najwyraźniej coś mi się pomerdało. No to też nie ma. No dobra, wracamy na te śmieci. Mm, ale to możemy pójść w takim wypadku. Bo to nie wiadomo, gdzie to poprowadzi. Bo tutaj są jeszcze drzwi do pootwierania, nie? Jakieś. Na przykład te, nie? Natomiast nic ciekawego. To, co znalazłem tu. Tu też nic nie ma, nie? Tutaj tak jest taki mechanizm, dobra. Ale czy jak tu wszedłem, to nie było potem jakichś drzwi? Nie. Strasznie dużo jest tutaj motywów, motywików, nie? Wydaje mi się, że gdzieś jeszcze były takie drzwi, ale... No nie, nie dam sobie uciąć kurwa ręki, nie? Idziemy tak, jak normalnie powinniśmy. No i dobra, pytanie, broniłeś tego? Tak. Czy tam jest jakaś plansza? Zobaczcie, co jest tu. Są jakieś eksperymenty, które wymknęły się spod kontroli. O, kurwa. Teraz jestem w super mode, ale to tylko przez chwilę. No mam Key of the Scribe. Wszystko kurwa mam.
Tylko to tu jest? Nie, tu nie ma ściany żadnej, dobra. To idziemy dalej. Mam wrażenie, że oni za, za każdym razem z jakiegoś kąta, kurwa, mi tu wyskoczą, nie? Key of the Inquisitor! Boże, ile ja tych, kurwa, szczątków już poznajdywałem. Trochę szczątków, trochę ziemskich majątków. Dobra, jeszcze raz musimy czekać, aż to przyjedzie gówno. No i gdzie my wyjdziemy teraz? Kurwa, zjebałem to. Uff. Bardzo dużo. Mhm. Co to tu wleciało? To był miecz? O kurwa, jakiś inkwizytor. Mhm. Mhm. No i chuj, kurwa. Trochę już nie mam energii.
Kurwa. Kurwa, zdechnę. Kurwa, zdechnę. Zdechnę, ale niechcący. Kurwa, no nie mam szans, nie? Kurwa, blisko, blisko było! Ale kurwa, muszę taki kawał drogi teraz do niego popierdalać, nie? Straszny kawał drogi muszę iść. Strasznie bez sensu to było. No bo tego nie otworzyłem, nie? Nawet. No właśnie. Ja pierdolę. Wypierdalaj, chuju! Mhm. Powinienem pójść tu na górę, a nie zrobiłem tego, nie? A nie, ja tu zginąłem. I to niedobrze. Dobra, zabijmy go, kurwa, no przecież on taki trudny nie jest, nie? Przed chwilą prawie go pokonałem. Kurwa. No, no i muszę tu upaść. Dobra. Bierze ten miecz? Bierze. Dobra. Ajajaj. Kurwa, kurwa, kurwa. Ja pierdolę. Oj, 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 oj.
O, o, oj, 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 oj. Kurwa! Oj, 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 oj. O nie! Kurwa, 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 kurwa. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak jest, rozjebany. Ashes to ashes. Cudownie. Jezu, już myślałem, że to koniec. Ale to nie koniec, moi drodzy. To dopiero początek pięknej przyjaźni. Requiem Aeternam. Cudownie, cudownie było go rozjebać. To był jeden z takich innych bossów, no, ciekawszych, w sensie pod kątem walki. Nie pod kątem designu, ale design też zajebisty, nie?
The one you have pulled from punishment was Quirce, one of the sheltered.
Queers, one of the sheltered.
He was unjustly condemned to the stake for heresy, and the Inquisitors bore witness to the flames, engulfing his body amidst an atrocious still when it was over and the flames had died.
Dobra, Communion of Prayers and Cries. The merciful miracle called them forth again, and from them, from the ashes and the embers, the body of Queers rose anew.
The merciful miracle for a fiery,
No i co z tego?
sorrowful.
Co mnie to kurwa obchodzi, typie, nie? Key of the High Peaks, zajebiście. Nie mam żadnych guild, kurwa, nawet.
No i co teraz? Nothing happened, jak mnie to wkurwia! Czyli jestem tu. Powinienem dostać się tu. Eee, a da się jakoś? Aha, da się. Muszę tylko wejść do tej, do tej dziury. Jestem tu. Kurwa! No co się tu kurwa stało? Cudownie! O Jezu, tak tego potrzebowałem. Zajebiście, dobra. Teraz tak. Potrzebuję tu... No, jest parę kurwa rzeczy, które trzeba zrobić, no kochanie. A to w następnym odcinku. Dzięki, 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 pa, pa!